Kolejny referat to ksiądz Jan pod tytułem Ksiądz Jan Kałuża, proboszcz i działacz społeczny w Myszkowie zostanie przedstawiony przeze mnie. Waldemar Łysiak napisał, że w okolicach Lublina na jednym z cmentarzy widnieje napis na pomniku: Wieczność za nami, wieczność przed nami, Bóg dał nam chwilkę między wiecznościami. Ta chwilka dla księdza Jana Kałuży trwała 78 lat. Dla historii jako nauki istotnym zadaniem jest uchwycenie jak największej ilości faktów i wydarzeń z jego życia. To pozwala następnie odtworzyć sylwetkę proboszcza z Myszkowa, oczywiście na ile się uda, by dokładając tą kolejną cegiełkę do całokształtu ludzkiego życia, można było poznać sens istnienia człowieka. Co więc można powiedzieć o księdzu Janie Kałuży? Urodził się w rodzinie chłopskiej Wincentego i Katarzyny z domu Nowak Kałużów we wsi Zagaje Skradowskie w powiecie pińczowskim. Było to 13 września 1893 roku. Chrzest otrzymał w starym drewnianym kościele w Skradowie. Parafia ta liczyła wówczas około 1500 wiernych. Nauki początkowe zdobywał w szkole powszechnej w rodzinnej miejscowości, a od 1904 roku uczęszczał do progimnazjum rządowego w Pińczowie. Warto wspomnieć, że do szkoły tej niespełna 30 lat wcześniej uczęszczał ksiądz Franciszek Dziergała, dziekan zawierciański i były przyjaciel z młodości Stefana Żeromskiego. Pisarz ten upamiętnił go jako jednego z bohaterów syzyfowych prac. Wracając do księdza Kałuży, w latach 1909-1914 kształcił się w seminarium duchownym w Kielcach. Rektorem był wówczas ksiądz Aleksander Kluczyński, były proboszcz z Mrzygłodu. Ze względu na młody wiek święcenia kapłańskie otrzymał w katedrze kieleckiej 4 czerwca 1916 roku z rąk biskupa Augustyna Wosińskiego. Na pierwszą placówkę duszpasterską jako wikariusz został skierowany do Czeladzi. Po 2 latach otrzymał przeniesienie do parafii Koziegłówki. Nie był tam zbyt długo, bowiem po 5 miesiącach objął wikariat w Sosnowcu. We wszystkich tych parafiach Proboszczami byli księża o wysokiej kulturze osobistej i znani z wybitnej działalności społecznej. Byli to ksiądz Mieczysław Roguński, ksiądz Ludwik Urbański i ksiądz Franciszek Pękiewicz. Otrzymując pod ich kierunkiem solidne przygotowanie duszpasterskie, w 1919 roku został mianowany proboszczem w Skarżycach, koło Zawiercia. Po roku biskup Łosiński powierzył mu probostwo w Myszkowie, a urząd ten prowadził kanonicznie wspomniany już ksiądz dziekan zawierciański Franciszek Ziętara. Odtąd przez ponad pół wieku związał się z Myszkowem jako miejscowy proboszcz i wierny działacz społeczny. Okres jego posługi proboszczowskiej przypadł na czas II Rzeczypospolitej, II wojny światowej i PRL. We wszystkich tych okolicznościach należycie wypełniał swoje obowiązki i zadania duszpasterskie. Pierwszą sprawą, którą się zajął, było kontynuowanie budowy kościoła parafialnego. Dokonał tego z wielkim rozmachem, pomimo że sytuacja po zakończeniu I wojny światowej nie sprzyjała takim przedsięwzięciom. Ponadto trzeba było w rzeczywistości powojennej na nowo zorganizować życie religijne w parafii. W międzyczasie parafia myszkowska znalazła się w granicach nowo powstałej diecezji częstochowskiej. W 1926 roku placówka ta liczyła 3680 wiernych. W wyniku przeprowadzonych zmian administracyjnych w kościele ksiądz Kałuża został inkardynowany do diecezji częstochowskiej i pozostał na dotychczasowym stanowisku proboszcza. Prace wykończeniowe świątyni parafialnej trwały do 1935 roku, kiedy to odbyła się uroczysta konsekracja kościoła. Dokonał jej ordynariusz diecezji biskup Tadeusz Rokubina. W relacji o tym wydarzeniu napisano: uroczystość rozpoczęła się w sobotę, 21 września, ingresem najdostojniejszego arcypasterza, który nadjechał od strony Żarek o godzinie 5 po południu. W niedzielę o godzinie 8 rano rozpoczęły się piękne, pełne znaczenia ceremonie konsekracji kościoła i ołtarza, po których arcypasterz około południa odprawił uroczystą sumę pontyfikalną. Kazanie wygłosił wikariusz ksiądz Stanisław Paras. Należy w tym miejscu podkreślić niecodzienne zabiegi miejscowego proboszcza o pozyskanie środków na budowę nowego marmurowego ołtarza, który podczas wspomnianej uroczystości był celowo podświetlony światłem elektrycznym. Otóż ksiądz Kałuża za otrzymane fundusze na ten cel złożył na łamach Niedzielników, tygodnika katolickiego, serdeczne podziękowania, wymieniając przy tym wszystkich ofiarodawców. Był to miły gest stanowiący zachętę do dalszej ofiarności parafian. W pracy duszpasterskiej początkowo sześciotysięcznej, a z czasem ponad dwunastotysięcznej parafii wspomagali go miejscowi wikariusze. W latach 1932-1969 na stanowisku było około 15 księży. Wśród nich wspomniany już Stanisław Paras, był to pierwszy wikariusz, w 1932 roku przybył do parafii, oraz Między innymi ksiądz Józef Jaworski i ksiądz Stefan Szwab, zamordowani w obozach koncentracyjnych w czasie II wojny światowej. Warto podkreślić, że pod koniec lat 60. XX wieku oprócz proboszcza w parafii pracowało aż trzech wikariuszy. Ksiądz Kałuża dbał w szczególny sposób o rozwój życia religijnego w parafii. W tym celu zaangażował się na wielu płaszczyznach działalności. Jeszcze w okresie międzywojennym założył parafii Bractwo Trzeźwości, Straż Honorową Jezu Serca Jezusowego, Stowarzyszenie Młodzieży Polskiej Żeńskiej, Stowarzyszenie Młodzieży Polskiej Męskiej, Katolickie Stowarzyszenie Mężów, Katolickie Stowarzyszenie Kobiet, Stowarzyszenie Pań Świętego Wincentego a Paulo, Krucjatę Eucharystyczną i Akcję Katolicką. Ponadto pod jego kierunkiem prowadziło działalność Bractwo Żywego Różańca. Przed 1939 rokiem zdołał wybudować także nowy budynek plebanii i powiększyć cmentarz parafialny. Oprócz działalności duszpasterskiej aktywnie uczestniczył w życiu oświatowo-kulturalnym i dobroczynnym Myszkowa. Z troski o rozwój czytelnictwa religijnego założył bibliotekę parafialną, która posiadała w swoim zasobie 650 książek i zaprowadził prenumeratę różnych czasopism, m.in. Tygodnika Katolickiego Niedziela, który w tym czasie przed wojną rozchodził się w 100 egzemplarzach, Przewodnik Katolicki czy Katolicki. Nauczał też religii w miejscowych szkołach i był członkiem Gminnego Dozoru Szkolnego. Angażował się w działalność państwowych organizacji Związku Harcerstwa Polskiego, Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, był członkiem zarządu, Ligi Morskiej Kolonialnej, Towarzystwa Śpiewaczego Lutnia. W swoich przekonaniach politycznych zdecydowanie popierał narodową demokrację, Obóz Wielkiej Polski i Stronnictwo Narodowe. Dbał przy tym o rozwój inicjatyw patriotycznych, niejednokrotnie wygłaszając kazania z okazji różnych rocznic narodowych. Piękne opisy tych kazań znajdują się na łamach Tygodnika Katolickiego Niedziela z okresu międzywojennego. W okresie II wojny światowej niestrudzenie prowadził działalność duszpasterską. Parafia myszkowska znajdowała się wówczas pod ogień upośledzeniem w III Rzeczypospolitej, w III Rzeszy i w tym czasie przeżył też aresztowanie dwóch swoich wikariuszy, którzy zginęli z rąk okupanta. On jednak pozostał nadal na swym stanowisku. Po zakończeniu wojny biskup Teodor Kubina wręczył mu nominację na dziekana dekanatu zawierciańskiego. Był nim tylko do 1952 roku, ponieważ posługę tę uniemożliwiał mu słaby stan zdrowia. Miał wówczas 59 lat, jednak doświadczenia minionych lat mocno dały się mu we znaki. Ponadto praca duszpasterska w okresie PRL-u nie należała do łatwej. W 1956 roku parafia liczyła ponad 10 tysięcy wiernych. We mszach świętej niedzielnych sprawowanych w godzinach 7:30, o 9, o 11 i o 17 uczestniczyło około 70% parafian.
Do spowiedzi wielkanocnej przystąpiło wówczas około 6,5 tysiąca penitentów. Tylko w tym roku, a więc w roku 1956, ochrzczonych zostało 300 dzieci, związek małżeński zawarło 276 par, a 110 osób zmarło. Wiele więc wysiłku kosztowało koordynowanie działalności duszpasterskiej, pomimo iż do pomocy miał dwóch wikariuszy. W tym celu opracował specjalny regulamin pracy duszpasterskiej, który zatwierdziły władze diecezjalne. Dość wspomnieć, iż na terenie parafii, poza kościołem parafialnym, znajdowały się dwie kaplice, które trzeba było obsłużyć na Mijaczowie i Marciszówce. Oprócz tego należało zadbać o odpowiedni poziom katechizacji w parafii, utrudniony tym, że od 1961 roku nauka religii odbywała się w punktach katechetycznych, a nie w szkole. Podczas wypełniania wszystkich tych zadań napotykał na rozmaite trudności ze strony władz komunistycznych. Już w dniu 9 sierpnia 1949 roku został wezwany na obrady Prezydium Gminnej Rady Narodowej w Myszkowie w celu wysądowania stanowiska miejscowego duchowieństwa odnośnie do deklaracji Świętego Oficjum wydanej 14 lipca 1949 roku i grożącej ekskomuniką papieską wszystkim popierającym materialistyczny i antychrześcijański komunizm lub dobrowolnie zapisujący się do partii. Z posiedzenia tego zachował się protokół przechowywany w Archiwum Państwowym w Częstochowie, w którym m.in. zanotowano: Przewodniczący skierował do księdza dziekana Kałuży Jana pytanie, jak on zapatruje się na ostatnią uchwałę Watykanu. Odpowiedź księdza była raczej wymijająca i sprowadziła się do sprostowania błędnego interpretowania ostatniego przypomnienia papieża o ekskomunice. Zdaniem księdza Watykan nie ogłosił ekskomuniki, a jedynie przypomniał prawo kanoniczne, myśl którego każda osoba zwalczająca wiarę katolicką sama przez się wpada w ekskomunikę. Ksiądz dziekan ze swej strony podkreślił, że jeśli idzie o niego, nie interesuje się polityką i w swojej dotychczasowej pracy nie odmówił usług religijnych potrzebującym i bez względu na ich zapatrywania polityczne, gdyż do obowiązków kapłana należy udzielanie pomocy nawet innowiercom. Koniec cytatu. Ucisk ze strony władz państwowych dotknął dość mocno proboszcza z Myszkowa w 1962 roku, kiedy to naliczono mu do zapłaty wysoki domiar podatkowy i karę grzywny za nieprowadzenie księgi inwentarzowej. Opisując ten przypadek, obecny wśród nas ksiądz profesor Jan Zwierzyk stwierdził: w następstwie tego władze komornicze zabrały mu lodówkę i wystawiły na licytację. Nie był to koniec represji wobec parafii myszkowskiej. Po usunięciu religii ze szkół władze państwowe nakazały proboszczom zgłaszać w inspektoratach Punkty katechetyczne, aby państwowi wizytatorzy mogli je kontrolować. Władze kościelne z kolei nie zezwalały na ich rejestrację. Spowodowało to następną sporną sprawę z aparatem państwowym. W wyniku tych problemów, a także ze względów zdrowotnych, ksiądz Kałuża w 1962 roku złożył rezygnację ze stanowiska proboszcza myszkowskiego, którą przyjął biskup Zdzisław Goliński. Jednak władze diecezjalne pozostawiły go nadal na tej placówce duszpasterskiej, powierzając mu czasowo obowiązki administratora parafii. Ostatecznie w stan spoczynku przeszedł w 1969 roku, kiedy to do pomocy otrzymał wikariusza pomocnika w osobie księdza Józefa Perugi. Zmarł w Myszkowie 10 lipca 1971 roku, został pochowany na miejscowym cmentarzu. Obrzędom pogrzebowym przewodniczył wówczas biskup Tadeusz Szwarczyk. Jego życie i działalność trafnie podsumował drugi ordynariusz częstochowski, pisząc o nim jako o człowieku o kryształowej prawości i kapłańskiej głębi. Pracował zawsze spokojnie i nie dla swej chwały. Za wkład w rozwój diecezji, dekanatu i parafii został odznaczony godnością kanonika z przywilejem noszenia rokiety i mantoletu. Na zakończenie należy dodać, że dbał o kulturę intelektualną nie tylko swoich parafian, zakładając bibliotekę i prowadząc kolportaż gazet, ale także o własną, o czym świadczy fakt, że w 1961 roku, a więc w czasach wzmożonego reżimu komunistycznego, prenumerował takie czasopisma jak Tygodnik Powszechny, Ateneum Kapłańskie, Homo Dei i Znak. Prenumerował prywatnie, nie do celów parafialnych. O ile więc o księdzu Franciszku Ziętarze można powiedzieć, że był wielkim duszpasterzem Zawiercia, to o księdzu Janie Kałuży można rzec, że był wielkim duszpasterzem Myszkowa, który chwilkę między wiecznościami wspomnianych na samym początku przeszedł godnie i uczciwie. Dziękuję bardzo.